To jest Mistrzostwo z drugiej strony biegu. Seria rozmów z ludźmi, którzy są sercem, siłą napędową i zapleczem 47. NationaleNederlanden Maratonu Warszawskiego. Spotykamy się w plenerze, w pięknych, zielonych miejscach znanych biegaczom, takich jak Pałac Kultury i Nauki, czy też ośrodek Nowa Skra Aktywna Warszawa. Rozmawiamy o różnych twarzach mistrzostwa, których nie widać na pierwszym planie, a które robią ogromną różnicę w takim wydarzeniu, jakim jest 47. NationaleNederlanden Maraton Warszawski. Ten odcinek to ukłon w stronę tych, którzy nie stają na podium, ale bez których bieg nie miałby harmonogramu, nie miałby dobrze wyznaczonej trasy, nie spełniałby standardów bezpieczeństwa. To opowieść o cichych bohaterach, którzy zaczynają bieg dużo, dużo wcześniej i przygotowują całe wydarzenie, jakim jest 47. NationaleNederlanden Maraton Warszawski, już na wiele, wiele miesięcy przed tym momentem kluczowym, czyli przed startem. Dzisiaj mam wspaniałych gości, mistrzów i mistrzynie zaplecza, kulis i są ze mną Kamila Jaszczuk, koordynatorka całej drużyny wolontariuszy podczas 47. NationaleNederlanden Maratonu Warszawskiego. Cześć Kamila.
Cześć.
Super, że z nami jesteś. Radosław Mysłek, który jest koordynatorem bezpieczeństwa z ramienia Fundacji Maraton Warszawski, dba o to, żeby było bezpiecznie, żeby było zgodnie ze standardami. Cześć.
Cześć, witam.
I jest ze mną Paweł Pleskot, wolontariusz NationaleNederlanden, który ma już za sobą doświadczenia, będąc w strefie odżywiania i wspomagając wolontariuszy na trasie. Dzisiaj chciałabym właśnie z wami porozmawiać, jak to jest za tymi kulisami, no bo tak jak wspomniałam, te przygotowania zaczynają się dużo, dużo wcześniej. Ja wiem, że też cierpicie na deficyt snu, robicie wszystko, żeby ten bieg był przygotowany jak najlepiej, żeby była zmotywowana i przygotowana drużyna wolontariuszy, żeby było bezpiecznie, żeby były spełnione wszystkie najwyższe standardy, bo rzeczywiście ten maraton warszawski spełnia najwyższe standardy światowych biegów. No i chciałam zacząć od ciebie, Radku. Gdybyś nas mógł tak wprowadzić właśnie za kulisy, bo mnie jako osobę, która jest uczestniczką tego biegu, zawsze fascynuje to, jak wyglądają przygotowania, bo to jest przecież ogromna machina logistyczna, ogromne zaplecze, szereg osób, które muszą być zmotywowane i działać idealnie. To jest cały sztab biegowy, który zaczyna pracę dużo, dużo wcześniej, bo to są przygotowania na wiele miesięcy przed. Czyli startujecie nawet chyba wcześniej, jak biegacze zaczynają trenować i przygotowywać się do królewskiego dystansu. Także zdradź nam, jak to wygląda, jak wygląda ta cała machina logistyczna.
To prawda, przygotowanie tak dużego wydarzenia to jest wiele miesięcy pracy. Pierwsze prace nad 47. NationaleNederlanden Maratonem Warszawskim zaczęliśmy już w listopadzie po 46. maratonie.
więc prawie rok czasu przed wydarzeniem. To są prace związane z wytyczeniem trasy, ze zmianami trasy z roku poprzedniego. Chcielibyśmy, żeby trasa była na stałe wpisana już w strukturę Warszawy. Nie zawsze to się udaje, ponieważ Warszawa ma bardzo dużo remontów. No i to jest między innymi nasze zadanie, żeby przygotować tą nitkę trasy, omijając wszystkie wykopki. Kiedy mamy już zatwierdzenie tej trasy, to jest z reguły wiosna, ruszamy z przygotowaniami pełnej dokumentacji, która oparta jest też o logistykę, ponieważ przygotowanie dokumentacji biegu, narysowanie tej trasy, wprowadzenie wszystkich zmian organizacji ruchu, przygotowanie wyłączeń poszczególnych odcinków trasy z ruchu musi uwzględnić też komfort mieszkańców. Nie zawsze się to udaje, ale staramy się, żeby ten komfort mieszkańców był zapewniony, więc to jest też duża logistyka. No i kiedy to mamy zrobione, robimy atestację trasy.
A jak mamy trasę super wyznaczoną, bezpieczną, atestowaną, no to tam muszą być strefy odżywiania, bo biorąc pod uwagę królewski dystans, no to bez odżywiania, bez tego kubka wody, bez wsparcia w postaci izotonika, bez wsparcia w postaci też dobrego słowa wolontariuszy, wielu biegaczy nie dałoby rady. I tutaj wchodzisz ty, Kamila, z całą swoją drużyną wolontariuszy. Tych wolontariuszy jest bardzo dużo, bo to jest ponad 1500 osób, blisko 2000 osób. Także to jest potężna brygada osób o wspaniałych sercach, którzy są na miejscu, pomagają i przygotowują też tę strefę odżywiania, szykują je. I powiedz mi proszę, jak się buduje taką ekipę wolontariuszy?
Jeśli chodzi o budowę wolontariatu, to też nie jest sama organizacja, bo przede wszystkim to są relacje, to jest komunikacja pomiędzy nami i to jest wspieranie siebie nawzajem. I tutaj też dużą rolę mają nasi liderzy. Mamy bardzo zaufane osoby, które są z nami od wielu lat. No i tutaj naprawdę dla nich wielkie ukłony.
No tak, no bo bez liderów, bez pociągnięcia tutaj tej drużyny, bo ja wiem, jak to wygląda. To jest wszystko zorganizowane idealnie, bo to są takie kluczowe punkty, żeby wydać też w odpowiednim czasie ten kubek z wodą. Paweł, ty jesteś wolontariuszem, doświadczyłeś tych emocji w strefie odżywiania. Powiedz, jakie emocje ci towarzyszyły i dlaczego zdecydowałeś się dołączyć do tej ekipy, bo ty musiałeś być też dużo wcześniej przed startem, przygotować, rozstawić stoły, przygotować kubki, to też musi się dziać zgodnie ze standardami też sanitarnymi, tak żeby było bezpiecznie. Także powiedz proszę, skąd ta decyzja i jakie emocje ci towarzyszyły?
To tak na początku na pewno ciekawość i od tego się zaczęło. Na pewno sprawdzenie się w nowej roli, bo ja wcześniej nie miałem okazji być wolontariuszem, więc to była taka zupełnie nowa rola.
Zobaczenie tego od drugiej strony, to o czym mówimy, czyli tego ogromu całego przedsięwzięcia i tej machiny, która stoi na zapleczu. Ja też brałem udział w tym wolontariacie z moimi dziećmi, więc to był taki dodatkowy bodziec, żeby spędzić fajnie czas i żeby pokazać im, jak wygląda wolontariat. One też zdobywały wtedy punkty w ramach tego wolontariatu w szkole podstawowej, więc to było tych kilka aspektów, które decydowały o tym, że się zdecydowałem na wzięcie udziału. Jakie emocje? No na pewno ciekawość, trochę stresu. W trakcie na pewno radość, na pewno jakaś taka integracja z uczestnikami i z innymi wolontariuszami z naszej firmy, ale nie tylko. I taka radość ze spędzenia fajnego dnia z dziećmi i właśnie z całą grupą wolontariuszy.
Super. Tak wprowadzacie nas za te kulisy, właśnie mówicie o tych emocjach. I tu mam pytanie, Radek, do ciebie, bo jak jesteśmy za kulisami, przygotowujemy duże wydarzenie i potem to wydarzenie się dzieje, to zdarzają się różne takie ciekawe momenty, które zapamiętujemy i potem czasami jako anegdoty przytaczamy. Czy możesz nam tutaj przytoczyć jakąś taką ciekawą sytuację, barwną, bo na pewno ich nie brakuje, jestem przekonana.
Mieliśmy taki jeden ciekawy przypadek 2 lata temu na maratonie warszawskim, kiedy zadzwonił do mnie przerażony, zdruzgotany i wstrząśnięty mieszkaniec, który powiedział, że właśnie przyjechała do niego cała rodzina, udają się na chrzciny. Kościół jest po jednej stronie trasy maratonu, ich osiedle jest po drugiej stronie trasy maratonu, więc wytłumaczyłem panu, jak mogą do tego kościoła dojechać. Okazało się, że objazd no jest na tyle czasochłonny, że nie zdążą na te chrzciny. W związku z tym trzeba było wymyśleć jakąś alternatywną wersję. Bardzo szybko udało się dzięki pomocy policji i właśnie wolontariuszom, którzy byli tam niedaleko na punkcie, przeprowadzić tą rodzinę pomiędzy biegaczami w sposób bezpieczny oczywiście do tego kościoła, a później się okazało, że restauracja, w której było przyjęcie, znajduje się znowu po drugiej stronie trasy biegu i trzeba było tą całą logistykę powtórzyć, więc wysyłanie busa drogą objazdu i tak dalej, i tak dalej. Więc to było bardzo ciekawe wydarzenie. Myślę, że chrzciny bardzo długo będą.
Czyli transfer rodziny w trakcie maratonu warszawskiego, nieźle.
Transfer rodziny w trakcie. Więc takie rzeczy też się zdarzają. No my oczywiście musimy reagować na wszystkie sytuacje, które dzieją się zarówno na trasie biegu, nie tylko w miasteczku biegowym, nie tylko w tej strefie startu mety, gdzie jest najwięcej kibiców, najwięcej biegaczy, ale też reagować na to, co się dzieje na trasie biegu, wspierać nie tylko zawodników, ale także kierowców, mieszkańców, te osoby, które Wpadają w jakieś tarapaty logistyczne, staramy się pomagać i z reguły wychodzi nam to z roku na rok coraz lepiej. I staramy się, żeby ta opieka kryzysowa była na jak najwyższym poziomie.
Kamila, jeśli chodzi o wolontariuszy, to czasami ja mam wrażenie, że te strefy odżywiania stają się też takimi strefami kibicowania. I tak jak Paweł powiedziałeś, to jest też super integracja wolontariuszy. Powiedz proszę, jak byś zachęciła osoby do dołączenia do wolontariatu i czy jest jeszcze taka przestrzeń, żeby dołączyć do tej wspaniałej drużyny?
Jak najbardziej cały czas, jeśli jest rekrutacja, nowe osoby mogą dołączać. Osoby, które już mają doświadczenie, służą pomocą, służą wsparciem. No, mamy wiele przypadków, że ktoś przyszedł na chwilę bądź na jeden event, no a został z nami długo, także no widać, że tutaj
No bo ty już masz doświadczenia ponad dziesięcioletnie, prawda, jeśli chodzi o budowanie tych.
już 11. rok, tak, w różnej roli, więc a duża część osób, które są z nami, no są z nami od wtedy, kiedy ja zaczynałam. Także to tak.
I wracają, co roku wracają, prawda? Dorastają też z tym wolontariatem.
No, tworzą się nowe przyjaźnie też wieloletnie, więc to jest wartość dodana całego wolontariatu.
Super. Ale to świadczy o tej sile. Paweł, co byś powiedział wolontariuszom? W ogóle dołączysz po raz kolejny?
Tak, jak najbardziej, tak, będę jak najbardziej we wrześniu i co, i też polecam, rekomenduję, bo fajne wydarzenie, fajna przygoda.
Będziesz z nami? Super. <laughs> Fajna przygoda. Można też włączyć dzieciaki. Myślę, że super przykład też dla dzieci, żeby zobaczyć, jak ten bieg z drugiej strony wygląda i też pokibicować i wesprzeć.
Dokładnie tak, to jest, tak, dokładnie tak. Zdecydowanie.
Słuchajcie, ja wam serdecznie dziękuję. Dla mnie jesteście mistrzyniami, mistrzami drugiego planu, zaplecza. Jeszcze może na koniec czego wam życzyć, słuchajcie, przed tym nadchodzącym ogromnym wydarzeniem jednoczącym biegaczy, jednoczącym kibiców, wolontariuszy i też całe miasto, bo miasto też tym żyje.
Dla mnie to chyba tylko pogody, żeby była fajna pogoda.
Pogody.
Też pomyślałam o pogodzie.
Pogoda.
A ja bym chciał, żeby telefon w sztabie kryzysowym milczał przez całą imprezę.
I chyba dużo snu wam życzyć, co? I myślę, że dużo snu, bo ja wiem, że wy te przygotowania zaczynacie dużo, dużo wcześniej. Także życzę wam też takiego dobrego czasu. Dziękuję wam serdecznie. To byli mistrzowie drugiego planu, bez których ten maraton nie miałby miejsca. Dziękuję wam serdecznie. Dzięki.